Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witam się w kolejnym odcinku z Sąsiedzi z piekła rodem oczywiście. I dzisiaj raczej zrobię dwa odcinki, czyli Prosiaka i Czas na grilla. To będzie chyba odcinek czwarty, o ile się teraz nie mylę. Później w piątym będzie sezon trzeci, Wielkie Pranie i Moda na sport. Natomiast w ostatnim zrobimy Zrób to sam i Noc Myśliwego. Także zobaczymy, co tutaj będzie. Sąsiad i prosiak. Sąsiad znalazł sobie nietypowe zwierzątko domowe. Małego prosiaka, trzyma go w klatce na korytarzu i regularnie przynosi mu jedzenie. Jego papuga, czyli też ma niezły apetyt i opycha się opłatkami kukurydzianymi. Po takim wysiłku sąsiad zasługuje chyba na drzemkę, no ale przecież jest jeszcze Woody. Tak, oczywiście, że jest Woody. Tą świnkę to chyba trzeba będzie otworzyć. Nie ma tutaj w szufladzie nic. Dobra, sąsiad sobie fajnie śpi. O Jezu, to wygląda jak słoń normalnie albo krokodyl w tym łóżku. Nie ma tu nic też? Super. Dobra, pozbieram sobie wszystko na sam początek. Jezu, jak on chrapie, ja nie mogę. Jest niemożliwe przecież. Teraz pytanie, czy ja mogę mu tutaj to dać? Nie, Woody? Zastanów się. No spoko, skoro nie, to nie. Mleko idzie do prosiaka. A mogę mu to wziąć stąd, te chrupki i to. Aha. W taki sposób, dobra. Dobra, mogę mu wziąć kaktusa, pod łóżko nie mogę wchodzić. Super wiedzieć. Korzystając z okazji, jeszcze mogę zobaczyć, czy coś jest tutaj, ale nic nie ma. Ale ja sobie chwilę tutaj zaczekam, aż on przyjdzie. Z bardzo prostej przyczyny jeszcze mogę mu tutaj tak zrobić. Uuu, ale fart. Minęli się na zakręcie. Uuu. Au.
Jezu, to spanie mu coś szybko idzie. Spanie mu za szybko idzie do cholery. Cholera, źle to robię. Dobra. Teraz pytanie jest takie. Dobra. Szybko, Woody. Ale strasznie szybko mu idzie to spanie do cholery. Za szybko. Tak nie powinno być. <laughs> A czemu ja nie otwieram tej świnki teraz? Dobra. Muszę to jakoś zrobić na szybko. Nie wiem, jak on długo śpi. Ale spokojnie powinienem zdążyć. Dobra, okej. Sweet, nice. O. Teraz mam szansę <laughs> zrobić to szybko. Lodówka. Coś będzie czy nic? Nic, okej, dobra, nawet nie wiem, czy patrzyłem tam. Dobra, coś mamy z głowy. Aha. Ała. Schowajmy się w szafie. Dobra. To mamy już koniec, bo tak naprawdę to i to to już jest 7 będzie. Także jest okej. Chyba jeszcze nie widzisz tego zwierzaka? Dopiero teraz? <laughs> OMG. Przeteleportował świnkę. Znowu.
Złamanie kręgosłupa. A Woody obok sąsiada. Hihihi. <laughs> No i czas na grilla. Nikogo chyba nie dziwi fakt, że świnka zniknęła, a lodówka sąsiada jest pełna. Ciekawe. Okej. Nic nie ma. Super. Bardzo mnie to cieszy. 6 pranków. Dobra, on idzie tu. Okej. Okej. Dobra, będę mógł iść na górę teraz. Tylko, że będę miał teraz czas na to, żeby wejść na górę, bo on na bananie się potknie. Jeszcze nie. O, teraz. I tak to by nie było szans. Także ten czas jest dobry. Okej. Nic nie ma, mówisz? Okej. Tutaj chyba w łazience nic do zrobienia nie ma. Raczej nie. Tylko pineski na krzesło. Teraz wszystko trzeba mu pomieszać. Teraz tak. Jedziemy po kolei. Robię to już byle jak, bo nie wiem, co do czego będzie tam służyć. Nie? Woody? Ciekawe. Aha, dobra, już wiem chyba. Mam nadzieję, że wiem. <laughs> Uuu, siebie zamroził. I teraz powinno być ok. Tak jest, dobrze. Co ty zrobiłeś z grillem? O nie. Dobra, w sumie schowamy się w szafie i tak już. <laughs> Wow. Dobra. Mamy 34% na to, żeby go wkurzyć na maksa, ale wystarczy mi tylko 24. Do złotego sąsiada chyba. Mam nadzieję, że wystarczy. Powinno. Musi wystarczyć, nie ma innej możliwości. Tak jest. Złoty sąsiad. Musi być. I... Okej. Fenomenalnie. Cały sezon cieszy się ogromną popularnością. Okrzyknięto cię gwiazdą z telewizji, a widzowie przyznali ci nagrodę złotego sąsiada. Tak, tak. Nie no, to by się nadawało na miniaturkę do filmu, tak naprawdę. <laughs> Coś pięknego, super. Ale jeszcze tutaj zrobię chyba na sam koniec. Żeby było tutaj złoto, złota, to prawdopodobnie będzie ten srebrny sąsiad, bo to będzie bardzo ciężko już z tym. Zrób to sam. Także zobaczymy. Ale zostawiacie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, kto jest nowy. I do następnego.